Kochani panowie, nie, nie obsypywanie kobiety pochlebstwami, komplementami w stylu jesteś cudowna, jesteś piękna, nie ma drugiej takiej kobiety jak ty na świecie. Z tobą mógłbym być do końca życia, kocham cię, jesteś dla mnie prezentem, jesteś kobietą, której zazdroszczą mi wszyscy mężczyźni. Nie wyobrażam sobie życia bez ciebie, nie. Nie to. A poczucie bezpieczeństwa jest tak naprawdę największą potrzebą kobiety w relacjach. Oczywiście każda z nas tą potrzebę bezpieczeństwa rozumie inaczej, dlatego że każda z nas coś innego wyniosła z domu rodzinnego, jest na innym etapie życia i też ma, jest też na innym etapie radzenia sobie lub nie radzenia sobie z emocjami. Być może jeszcze cały czas w okowach lęku, a, a być może już na drodze prowadzącej do odpuszczenia i do zaufania życia, życiu. Też każda z nas ma inny bagaż doświadczeń, który z pewnością też wpływa na to, jak rozumie poczucie bezpieczeństwa w relacji. Może to być na przykład dla jednej z nas poczucie stabilizacji finansowej, dla drugiej pewność jutra, tego, co się jutro wydarzy lub tego, co się jutro nie wydarzy. Dla jeszcze innej będzie to wierność partnera. Dlatego, panowie, jeszcze przed walentynkami proszę was, zorganizujcie taką randkę, spotkanie ze swoją partnerką, podczas której porozmawiacie, podczas którego porozmawiacie o tym, co ona rozumie przez poczucie bezpieczeństwa i co jej to poczucie bezpieczeństwa daje i jak ona się czuje, gdy w tym poczuciu bezpieczeństwa jest. Po co? Po to, żeby może uratować coś, co wydaje się już nie do uratowania, lub po to, żeby wznieść na wyższy poziom, jeszcze wyższy poziom waszej relacji, po to, żeby wasza świadomość była jeszcze większa, bo świadomość to także wiedza o, o sobie nawzajem, o sobie, ale i o swoim partnerze, swojej partnerce.
I było, proszę was, nie bójcie się. Nie bójcie się tej rozmowy. A wy, kobiety, nie bójcie się odpowiedzieć na te pytania, bo prawda nie odziera nikogo z godności. Z godności ludzie odzierają tylko kłamstwo i manipulacja. I ta prawda prędzej czy później będzie chciała się o siebie upomnieć. I, i po co? Po co marnować relacje? Po co zaprzepaszczać szansę na jej rozwój? Tylko dlatego, że boimy się rozmawiać na głębokie tematy? Jeżeli boicie się rozmawiać, niech twoja kobieta napisze list do ciebie albo niech nagra do ciebie wiadomość głosową. Jest wiele form komunikacji. Nie ma ani lepszej, ani, ani gorszej. Po prostu znajdźcie tą najbardziej odpowiednią dla siebie. Bo przecież najważniejsze jest to, żebyście, żeby ona odpowiadała wam, żeby was dodatkowo nie stresowało. A gdy już kobieta opisze wam, co dla niej oznacza poczucie bezpieczeństwa, będziecie mogli, panowie, działać, a przecież wy najlepiej czujecie się w działaniu. I będziecie mogli pokazać, że wam zależy. Będziecie mogli pokazać, że nie boicie się. Nie boicie się, że partnerka będzie wymagała od was zmiany w życiu, bo nie wszystko wymaga zmiany. Nie wszystko wymaga przewrócenia waszego życia do góry nogami. Nieraz naprawdę wystarczy niewiele, aby relacja między wami się poprawiła, aby nabrała jeszcze większej głębi. Nieraz wystarczy naprawdę tak niewiele do tego, aby znowu móc sobie patrzeć głęboko w oczy. I, i tego wam życzę. Tego wam życzę na randce w, w tego wam życzę na kolejnej waszej randce, czyli na randce w walentynki, bo gdy będziecie już potrafili ze sobą o takich rzeczach rozmawiać i gdy wyjaśnicie sobie to wszystko, to jestem pewna, że ta walentynkowa randka będzie czymś, o czym będzie spotkaniem, o którym będziecie bardzo długo pamiętać.
Będą właśnie bardzo głębokie spojrzenia w oczy i będzie znowu między wami ta energia bliskości, zaufania i sprawczości. Dzisiaj piątek. Panowie, do dzieła. Do walentynek nie zostało już dużo czasu. A wy kobiety bez lęku. Bez lęku mówcie to, co czujecie i dajcie partnerowi wiedzę o was. Tak, wiedzę o was, żeby wiedział, co może dla was zrobić i żeby mógł zdecydować, czy chce to zrobić, czy nie. Cudownego weekendu wam życzę. Przytulam. Iwona Kulwicka, Miłość po czterdziestce.